Można rzec szczęśliwego nowego roku! 7 marca 2023 roku rozpoczął się w Mechelinkach nowy rok. Nowy rok pracy twórczej w Winnicy Nawrot i Muzeum Wina. Pierwszy z czterech zaplanowanych na ten rok plenerów malarskich zgromadził 26-osobowy zespół artystek i artystów z Polski i Ukrainy, którzy zdecydowali się przelać na płótna swoje wizje świata, widziane z perspektywy wysokiego nadmorskiego klifu. Zmienna marcowa aura zapewniała dużą różnorodność doznań i pozwalała odkryć piękno zimowego pejzażu także tym osobom, dla których plaża kojarzyła się do tej pory jedynie z leniwym letnim wypoczynkiem. A Mechelinki zimą to śnieg pokrywający plażę i nadbrzeżne drzewa. Ciężkie, monumentalne chmury sunące groźnie po niebie i kontrastujący z nimi błękit z oszałamiająco ostrym słońcem. A wszystko to doprawione silnym, przeszywającym i oczyszczającym wiatrem od morza. Wpływ tych bodźców widoczny był zarówno w namalowanych pejzażach, jak i wyraźnie wyczuwalny w nastroju wszystkich przebywających tutaj osób. Była to wielka dawka pozytywnej energii. Tradycyjnie na zakończenie pleneru odbył się wernisaż, na którym licznie przybyłej publiczności zaprezentowano efekty owocnej pracy twórczej. Wydarzenie uświetnił występ dzieci i młodzieży ze Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Zygmunta Noskowskiego w Gdyni. I niewielu z obecnych na sali gości spodziewało się tak wysokiego poziomu wykonania utworów muzycznych i poza gorącym aplauzem podkreślano, że koncert był równie profesjonalny, co poziom prezentowanych prac malarskich. Winnica Nawrot staje się coraz bardziej popularna w artystycznym środowisku, a organizowane wydarzenia umożliwiają utrwalenie w pracach plastycznych piękna tego miejsca w całym spektrum czterech pór roku.
Już działamy. Słuchajcie, w Mechelinkach wyśmienita atmosfera. To jest miejsce dla artystów, które stworzył Krzysztof Nawrot. W pięknym miejscu, na klifie. Piękna panorama morza.
Wyśmienite warunki, żeby tworzyć super sztukę. Dzięki, Krzysztof.